Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jeszcze jedna katalogowa podróż przed nami, tym razem do roku dwa tysiące drugiego. Bo zaraz spod lady wyciągnę katalog właśnie z tego roku na drugą połowę roku dwa tysiące drugiego, od sierpnia do grudnia. Rok dwa tysiące drugi będzie przede wszystkim kojarzył mi się z mundialem w Korei i w Japonii. Pamiętam, jak śledziłem eliminację, pamiętam, jak reprezentacja Polski jako pierwsza z Europy na mundial awansowała. Pamiętam, jak największą gwiazdą wtedy był Emmanuel Olisadebe. No i jakoś tak bardziej im się chciało. Ale nie będziemy rozmawiać o piłce nożnej, będziemy rozmawiać o zawartości tego katalogu, a ja może nie będę zbędnie przeciągał. Po prostu idziemy na stół i odkrywamy karty. Zasady są proste. Ja wcześniej nie zaglądałem do środka, nie odświeżałem sobie pamięci, co w dwa tysiące drugim roku było w katalogu. Lecimy po kolei. Okej, tutaj mamy jakieś takie zapowiedzi, system pełnego poznania, odkrywanie czterech światów, bura, nie, hura, dobra, jaka bura. I zaczynamy od tego, co już mówiłem w poprzednich katalogach, czyli momenty, kiedy Lego chciało podkraść klientelę Fisher-Price. No ale jak widać, chyba się nie udało, albo Lego stwierdziło, że to jednak nie ma sensu. Dużo mieliśmy tego typu zabawek, ale na przykład pomieszanie duplo z takimi torbami, czy też plecakami, to jest super sprawa. Uważam, że coś takiego miałoby sens i teraz, ale teraz Lego oddzielnie sprzeda plecak, oddzielnie sprzeda klocki. Też fajnie wyglądała taka plansza, gdzie zobaczcie, mogliśmy sobie, powiedzmy, zagrać w Simsy za pomocą Lego Duplo. Sprawa naprawdę całkiem fajna. Tutaj mamy też jeszcze takie plansze, które mają imitować miejskie płytki. I myślę, że to też jest od razu takie zarażanie dzieciaków od najmłodszych, żeby chciały budować coś większego. Tutaj kolejne tego typu rozwiązania. O, o taki namiot nic nie robiłem. On powinien być w tym zestawie z siostrzeńcami Donalda i z Daisy. Mamy Lego Explore i to jest takie już widać bardziej zaawansowane duplo. Nadal duplo, ale nadal nie zwykłe Lego. Co my tutaj mamy? Teatr. O, to w ogóle jakie było fajne. To mi się podoba i w ogóle czegoś takiego nie kojarzę, gdzie mamy postaci, którymi możemy sobie odgrywać scenki i tutaj jeszcze mamy jakiś taki element, który imituje dźwięki. Szczerze mówiąc, ja bym coś takiego, gdyby teraz to było, ja bym to kupił i bym wam pokazał na kanale, bo ja lubię takie ciekawostki. O, to jest dalej tak Fisher Price'owo. Już dobijamy do dwudziestej strony. A co to jest? Budowanie opowieści, zabawna farma, poznaj dinozaury. Czegoś takiego to ja totalnie nie pamiętam. A to są jakieś takie, można powiedzieć, dźwiękogry.
Hmm, hmm, hmm. O, Bob Budowniczy to było ostatnio, ale figurka Boba czy Marty takie sobie, ale betoniarka jest już całkiem fajna, walec zresztą też. I idziemy już w kierunku tych serii. A, ten bazyliszek, ależ on był straszny. W sensie takim, że był brzydki. Zobaczcie w ogóle, ten chłopiec tutaj jakieś okulary sobie robił z okien. To są pomysły. A to jest taka strona, gdzie mamy taki miszmasz. Znowu jest ta kaseta V H S. Chyba nie ma na tej stronie nic nowego. Idziemy do Lego Belleville. Nie pamiętam, kiedy ta seria przestała być produkowana, ale mam wrażenie, że już jesteśmy u zmierzchu tej serii. Ja wypierałem w ogóle wtedy tę serię, kiedy byłem dzieciakiem, chociaż no w dwa tysiące drugim roku miałem już dwanaście lat, także powoli zaczynałem dorastać. O, to jest fajny namiot, taki nawet powiedziałbym prawdziwy, zminiaturyzowany namiot, ale nadal totalnie nie kumam sprzedawania lalek połączonych z klockami, bo tak jak mówię, no kurczę, od lalek to jest Mattel, który produkuje Barbie albo jakieś inne firmy, które specjalizują się w lalkach. Tutaj mamy Jacka Stone'a i nadal to jest też właśnie taki pomysł na przemycenie lalek dla chłopców, taki wiecie, action man bardziej. No nie, no to też nie miało racji bytu. To jest trochę porąbane. W ogóle te klocki, które tutaj się pojawiały, to w ogóle nie jest moja bajka. Jak na razie to ten katalog jest dla mnie bardzo nieciekawy i też mam wrażenie, że w dużej mierze jest przedrukiem tego poprzedniego katalogu. Tutaj mamy te, również uważam, że nieudane dinozaury. Naprawdę, no zobaczcie, jak to wygląda. Zresztą te głowy praktycznie takie same w każdym jednym. Ajajaj. No ale mamy tutaj serię piłkarską. Czy jest w niej coś nowego? Chyba nie. No albo zapomniał ktoś o napisaniu nowość przy tych nowych zestawach. Ale jeśli chodzi o te zestawy, ja myślę, że one i dzisiaj miałyby sens, gdyby były sprzedawane w podobnej formie. Ale chyba nic nowego tutaj nie ma. Ciekawe, czy obroni. No ciekawe. Ciekawe, ile będzie zbierał klocki po tym, jak walnie w nie piłką. Mm, Island Extreme Stunts. No i tutaj rzeczywiście już były takie bardzo pokręcone rzeczy, które w tym momencie są raczej do serii City przemycone jako takie podserie, gdzie mamy a to jakiś skatepark, a to coś, ewentualnie można to pomylić trochę z serią Stunts, tylko że Stunts to są po prostu akrobacje przy użyciu motocykli i jakichś takich monster trucków. Alpha Team to według mnie też była taka średnio udana seria, która miała być taką pseudo-reaktywacją Aquazone, pomieszaną z seriami okołopirackimi. Mnie to w ogóle nie przekonywało. No i cóż, nie mam sentymentu do tej serii. Pociągi. Mamy tutaj Ekspres Alpejski. Też nie mam sentymentu jakoś do tego pociągu, ale jest Harry Potter i No mówię o przedrukach, zobaczcie, jaką Ron ma minę, no przecież to wygląda strasznie, ale mamy zestaw, lekcja Quidditcha, mamy tutaj jedną trybunę, mamy trzy pętle, można grać, jest ucieczka z Privet Drive, e, mamy też zakazany las z tym bardzo pokracznym Aragogiem. Co tu jeszcze było nowego? Komnata Tajemnic, Komnata Dumbledora, mamy tutaj też Slytherin, te nazwy w ogóle były takie, powiedziałbym, niewiele mówiące, no bo mamy tutaj po prostu dormitorium ślizgonów, gdzie mieliśmy e, możliwość poznania Crabbe'a i Goyle'a, przemiany Harry'ego i Rona w Crabbe'a i Goyle'a, spotkanie z Malfoyem, bo to są naturalnie zestawy nawiązujące do Komnaty Tajemnic. No i jest ten bazyliszek, tutaj mamy ten posąg Salazara Slytherina. Zobaczcie, jak wygląda, to jest, teraz myślę, czy to jest Hermiona, czy Ginny. Nieważne, nieważne kto to jest, i tak wygląda źle. E, Troll na wolności. To jest tutaj, ale aha, dobra, tu jest pojedynek, no to mamy z klubu pojedynków, uwolnienie Zgredka, ależ ten Zgredek wtedy był bardzo, bardzo nieudany. Czy tu jeszcze coś mamy nowego? Nie, to są już te zestawy, które widzieliśmy w poprzedniej e, części, w poprzednim katalogu. O, jest i Hermiona, czyli tam musiała być Ginny. Jutro będę go używał jako księżycowego łazika. Ale co, rower? Samochód? Zestaw? Lego Racers. Idziemy. Same nowości. O, to chyba coś dalecy kuzyni Stiga. Tutaj ładnie wyglądały te piloty, one miały rzeczywiście taki fajny sznyt. Jeśli chodzi o zestawy. Wyścigówki bez granic. No okej, tylko czy tutaj te ujęcia są takie, że za wiele nie widać, jeśli chodzi o te zestawy, bo część jest w ogóle rozmazana, mamy te efekty pododawane i szczerze mówiąc nie wiem, co ja mam o tych zestawach powiedzieć. Tutaj mamy Lego Racers, gdzie mamy te małe pojazdy z pullbackami. No i spoko, można było się pojawić. Mieliśmy tam te wszystkie wyskocznie. Tutaj jest ten system łączenia toru, osiemdziesiąt pięć centymetrów długości. No wow. Um, Lego Studios. Cały czas uważam, że jeśli chodzi o tę serię, to jest seria z potężnym potencjałem, tylko jakoś tak może niewykorzystanym, ale naprawdę zobaczcie, co było w tamtych czasach. Były tematy nawiązujące do potworów. Krypta wampira, klątwa faraona, zasadzka wilkołaka. No, jakby nie patrzeć, jest to coś, co potem mogliśmy choćby mieć w serii Monster Fighters i uważam, że to było super. A tutaj mamy Spidermana, naturalnie tego pierwszego Spidermana Sama Raimiego. Mieliśmy tutaj też Green Goblina. No a jak się okazuje, to wcale nie Sam Raimi, tylko tutaj cały czas Steven Spielberg wszystko monitorował. Zielony Goblin był zestaw. I to wszystko? Tak się nazywał ten zestaw? A to?
Mam wrażenie, że niektóre zestawy tutaj nie są opisane, że jest jakiś błąd w edycji tego katalogu. Tutaj naturalnie mamy Park Jurajski, ale to widzieliśmy wcześniej, jest Park Jurajski dwa, Park Jurajski jeden i zestaw filmowy Lego i Steven Spielberg. A tutaj mamy zestaw Pirotechnika. Kto wymyślał te nazwy? Może to się po prostu w oryginale jakoś lepiej nazywało, tylko tak to głupio wytłumaczyli. Po co spać przy włączonym świetle? Mój strażnik potrafi widzieć w ciemności. To po co masz drzwi uchylone? Dobra. Star Warsy. Idziemy i szukamy nowości, a tu są same nowości. No i zobaczcie, mamy teraz kanonierkę, wtedy też była kanonierka. No i ta kanonierka, muszę już powiedzieć, że wyglądała lepiej niż te poprzednie zestawy, bo wiele tych zestawów było takich bardzo kwadratowych, było takich raczej bez polotu, a kanonierka, szczególnie jak na tamte czasy, muszę przyznać, że wyglądała całkiem nieźle. Co my tutaj mamy jeszcze dalej? O rany. No dobra, Jedi Star-, Starfighter to jakoś za wiele nie ewoluował, ale to jest Slave? Czy co? No tak, to jest Slave. Ale on wygląda dziwnie w ogóle w tym ujęciu. Ała! A tutaj co? Tutaj mamy Tuskenów. Kiedyś to było dwóch Tuskenów w jednym zestawie, to takim mm, niedużym. O, i to też jest właśnie takie dziwne, że większość zestawów poprzednich była tłumaczona, a tutaj już mamy po angielsku. Jango Fett Slave One. Tusken Raider Encounter. No i tak e, można sobie na to wszystko patrzeć. Może wtedy jakoś kwestie licencyjne wyglądały inaczej. O, i idziemy w te pasztety. Tutaj mamy Battle Droida. E, <laughs> tutaj mamy Fetta. <laughs> Zobaczcie, jak Jango Fett wygląda w wersji jako robot. O rany. Nie no, to, to w ogóle to powinno zostać wymazane z kart historii, bo są rzeczy, które czasem są urocze, ale e, no, no, no nie, no miejcie litość. Dobra, Bionicle. A tutaj w sumie te dwie strony to za wiele nam nie mówią, dopiero tutaj mamy nowości. No i tak prezentowały się kolejne Bioniclowe zestawy, jeszcze bardziej takie dopakeżone, jeszcze potężniejsze. O, karty, Toa Nuva Trading. Szczerze mówiąc, kart to nie pamiętam, ale to już był taki czas, gdzie ja od Lego się odcinałem przez kilka kolejnych lat, mniej więcej do roku dwa tysiące, myślę, dziewiątego, dziesiątego. To ja tak za bardzo w Lego nie siedziałem. Zdarzało mi się chyba czasem jakiegoś polibaga dorwać, jak był w Kaczorze Donaldzie, to tak z sentymentu sobie kupowałem, ale ja wtedy miałem zdecydowanie inne zainteresowania. Jeśli chodzi o serię Technik, to czy tutaj mamy jakieś nowości, czy to są rzeczy raczej, o których mówiłem przy okazji poprzedniego katalogu? Nic nowego tutaj nie wynajduję. Wymagany komputer P C, produkty dostępne w wybranych krajach. Wow, ależ to wygląda prestiżowo, ależ to wygląda w ogóle przyszłościowo, futurystycznie. I co to są za pojazdy? Ja w ogóle tego nie pamiętam. Dawajcie znać, kto z was miał jakieś pojazdy z serii Spybotic, bo przyznam szczerze, że to w ogóle jest temat, którego ja kompletnie nie kojarzę. Mindstorms, kolejna odsłona.
No i tutaj mamy jeszcze jakąś taką mieszaną zakładkę, coś o Bioniklach, coś o LEGO Racers, tutaj mamy informacje o grach komputerowych, jest zakładka dotycząca Legolandów, też bardzo podobnie wyglądająca do tych poprzednich wpisów w poprzednim katalogu. No i jest zakładka z akcesoriami. Dzisiaj akcesoriów jest tyle, że one w katalogu absolutnie by się nie mieściły. No i mamy jeszcze informację, żeby wejść na stronę lego kropka com, no ale internet wtedy to tak jeszcze raczej kiełkował. No i tak wygląda ostatnia strona katalogu, a wy spodziewajcie się kolejnych przeglądów. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!